Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Gdańsku, a dokładnie na plaży w Gdańsku Stogach. To, co Państwo aktualnie widzicie, to jest moment wypłynięcia gigantycznego kontenerowca O O C L Gdynia. Jest to jednostka wybudowana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli całkiem niedawno. Z informacji, jakie uzyskałem od operatora drona, w tej chwili, bo Państwo tego nie widzicie, holowniki, y, obracają jakby tą jednostkę, wyprowadzają ją z portu. Także ja postaram się Państwu jeszcze z bliska pokazać, jak to wygląda. Tutaj taka mała uwaga, ponieważ mam zepsuty ekranik, który mi pokazuje aktualny pogląd tego, co nagrywam. Także muszę się trochę zbliżyć do wi-, wizjera i wtedy nic nie będę mówił, jak będę robił zbliżenia. Taka mała uwaga. Także ja postaram się Państwu teraz pokazać, jak to z bliska wygląda ten kontenerowiec. Do naszego kontenerowca jeszcze wrócimy. Robi to gigantyczne wrażenie, takie wypłynięcie, jak się obserwuje z plaży w gdańskich Stogach. Także zapraszam Państwa, jak Państwo jesteście tutaj na plaży, żeby zobaczyć sobie specjalnie, są specjalne aplikacje, gdzie można zobaczyć ruch statków. I zapraszam Państwa, żeby po prostu, jak będziecie Państwo mieli wcześniej informację, że taki statek wypływa albo wpływa, żeby tutaj się wybrać na taki spacer. A ja teraz pokażę Państwu, co się aktualnie dzieje na samej budowie terminala kontenerowego. Wszystkich naszych widzów zapewne interesują te gigantyczne suwnice, które zostały już rozładowane. Także ja Państwu teraz pokażę, co się aktualnie dzieje odnośnie tych suwnic.
Jak Państwo widzicie, wszystkie te suwnice są już na nabrzeżu. Wczoraj udało nam się nagrać całą operację związaną z transportem, czy też wyładunkiem ostatniej suwnicy, czwartej. Dla przypomnienia, każda z tych suwnic waży dwa tysiące ton, wysokość dziewięćdziesiąt sześć metrów. Także jak Państwo tutaj widzicie, no są to prawdziwe kolosy. Ja jeszcze Państwu pokażę. Widzę, że tam u góry toczą się jakieś prace, jest dźwig, jakiś żuraw samojezdny wysunięty i widzę, że tam na górze są pracownicy, którzy pracują na tym jednym z tych z tej suwnic samobieżnych, także postaram się Państwu pokazać z bliska, co tam się dokładnie dzieje. Jeszcze odnośnie samego statku, który przywiózł suwnicę, jak Państwo zapewne będziecie mogli zaobserwować na naszych nagraniach z drona, trwa tam cały czas załadunek całego oprzyrządowania, które było potrzebne do rozładunku gigantycznych suwnic, które przypłynęły. Ten statek pewnie wypłynie jutro albo pojutrze. Postaramy się oczywiście dla Państwa nagrać. O, tu pan operator drona zrobił ma- małego psikusa, przeleciał przed ekranem. Co prawda nie może pomachać, bo dronem to się raczej nie da, ale po... także pozdrawiamy serdecznie operatora drona. Potem oczywiście będą jeszcze jakieś fajne ujęcia właśnie z drona, a ja Państwu postaram się jeszcze pokazać Jak wygląda ten wypływający gigantyczny kontenerowiec. On już w tej chwili całkowicie się obrócił, także ja zaraz postaram się Państwu pokazać, jak to w tej chwili wygląda. Dla przypomnienia, dla widzów, który, którzy dopiero zaczęli nas oglądać po pewnym czasie, jesteśmy na plaży w Gdańsku Stogach i filmujemy wypłynięcie gigantycznego kontenerowca O O C L Gdynia. Także jest to, można powiedzieć, jedna z większych jednostek, jaka, no można powiedzieć, że największa, jaka tutaj wpływa. Większe nie wpływają na terminal kontenerowy, przynajmniej do tej pory nie widzieliśmy. Prawie czterysta metrów długości, także prawdziwy gigant. Jak Państwo możecie zobaczyć, no robi to bardzo duże wrażenie, takie wypłynięcie, jak się jest na plaży w Gdańsku Stogach.
Dziękuję Państwu za uwagę. To była taka szybka relacja. Przepraszam jeszcze na sekundkę. Tutaj operator drona coś tutaj chyba chce powiedzieć, także
A, witam Państwa bardzo serdecznie. Korzystając tutaj z okazji, że jesteśmy tutaj w trakcie nagrywania, chciałbym Państwu pokazać chwilę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Dobra, tylko przybliżę trochę, żeby nie było tutaj zooma. Pokażę,
już, już, już.
jak to wygląda w tej chwili z, z perspektywy operatora drona. O, tak to wygląda. Właśnie mam tutaj widok na Smart Controller. To widzę po, podczas lotu. Nie mogę już dłużej z Państwem rozmawiać, bo muszę się skupić na lataniu, także tylko tyle chciałem dodać.
Dobrze. Ja już też z Państwem się żegnam. Napiszcie proszę w komentarzach, czy Wam się podobało nagranie. Dajcie lajka, jak się podobało. Napiszcie jakiś komentarz. Także pozdrawiam serdecznie. Później będzie na pewno jakaś dłuższa relacja z kamery stacjonarnej i z drona. Oczywiście postaram się zrobić takie przyspieszone nagranie, jak ten gigantyczny kontenerowiec wypływa. Także dziękuję serdecznie. Jeszcze raz pozdrawiam i zapraszam do oglądania późniejszych relacji. Dziękuję.